I tak, słuchajcie, pierwszy sklep, do którego weszłam, to był Rossmann. Ostatnio oglądałam film Alice Vlog Channel i ona pokazywała właśnie te zapachy. I stwierdziłam, że kurczę, no to jest super pomysł. Ja też lubię, jak w domu pięknie pachnie. Mam te świeczki Woodwick, ale wiadomo, nie zawsze je palę. Palę je wtedy, kiedy jestem w domu i kiedy mam naprawdę tak czas, żeby sobie posiedzieć i się porelaksować. I postanowiłam, że sobie zamówię takie automatyczne spraye z Airwick. No i w Rossmannie dostaniecie je. Wzięłam sobie szary, bo chcę go postawić tutaj na komodę w kuchni. A tu mam jaki biały. A ten biały chcę postawić w pokoju. Tam, nie wiem, gdzieś na biurku dzieci, u góry, koło telewizora i tam, że ze względu na to, że mam białe meble, no to wzięłam biały, a tu, że komoda jest szara, to wzięłam szary. I tak one wyglądają. W środku mamy, wiecie, jak to wam pokazać, w środku mamy ten właśnie taki zapach do uzupełniania i to się, tu działa na baterię. I tu widzę, że są dwie, tu jest jedna, więc no nie wiem, kurczę, zobaczymy. Zaraz to tutaj uruchomię. A, i tą pierwszą tutaj się wkłada z góry. I możemy sobie ustawić tutaj częstotliwość psikania, więc ja sobie wezmę na tą największą, a czemu nie? Zamknę. O! Psiknęło. <laughs> Akurat. Czekajcie. Jak to było? Dobra. Kurczę. Tylko jakby ten zapach zobaczyć. O, udało mi się to rozbroić, więc ten zapach to jest Smooth Satin and Moon Lily. Pięknie pachnie, przepięknie, więc na pewno się z nim polubię. No, także jak będzie mi tu psikał w kuchni, to będzie fajnie. Super są te zapachy. Mega się w to wkręciłam, naprawdę. Tak się tym jaram, że nie wiem. A to zwykły głupi zapach z Airwicka. Także tutaj to sobie postawię. Tylko tutaj mam taki bałagan. Na razie zostawmy to tu, potem posprzątam, bo tu mam Tu mam ogólnie owoce mi zniszczyły się. Tu mam Jasia pracę. To mi tutaj <laughs> spada. Muszę to sprzątnąć, bo Jasiu robił sobie liścia, a on jeszcze też do końca nie jest suchy z masy solnej i nie wiem, dlaczego tutaj akurat to położył. No, a ten drugi zapach do pokoju, tak jak mówiłam. A, ten ma dwie baterie. I teraz <laughs> w Lidlu. Weszłam do Lidla, bo kiedyś, jak pamiętacie, kupowałam w Lidlu torebki z... Jejku, torebki z Wittchen. I teraz było w sumie 3 października w sobotę i sobie myślę, może były te torebki, ale nic w telewizji nie słyszałam. Ja w sumie rzadko oglądam telewizję, więc to w ogóle prawie nie oglądam. Telewizor mam tylko po to, żeby moje dzieci oglądały lub ja czasami wieczorem, ale to naprawdę już bardzo musi mi się nudzić i muszę nie mieć co robić, albo muszę się po prostu źle czuć, żeby oglądać telewizję. No i weszłam do Lidla w poszukiwaniu tych torebek z Wittchen. W sumie nawet nie miałam zamiaru, żeby kupić, tylko żeby zobaczyć, czy są. No i <laughs> natknęłam się na pościel dla dzieci z minionkami. I ta jedna to jest taka, ta druga to jest taka. No nie mogłam po prostu wyjść bez tego. Super to jest. <laughs> To są te pościele, więc uwielbiam je, więc teraz już nigdy więcej nie kupuję żadnej pościeli, bo teraz mamy pościeli naprawdę na najbliższe 2 lata, ale pewnie tak nie będzie, tak jak mówię, bo z reguły tak jest, że jak coś zobaczę, to biorę. I 70 zł jedna, 69,90. Ale nie, tak serio, to mamy tych pościeli teraz sporo. Ja tych moich jeszcze nawet nie zdążyłam przejrzeć, więc też to zrobię jakoś, jak będę miała wolne. Ale widzicie, teraz tyle pracy jest w domu, że no nie mam zbytnio czasu, że w domu, w sensie na dworze, że teraz, żeby robić tutaj takie rzeczy. Będę to robiła chyba w tym czasie, jak będzie tak bardziej padało. I w Biedronce kupiłam takie ruleki, bardzo pyszne one są i z kokosem. Chrupki tutaj dla dzieciaków. Dużo rzeczy na śniadania kupiłam. Poczekajcie, tu mam Mega Monte. Tutaj drugie Mega Monte. Mam tutaj dla Jasia do śniadań, bo Franek mu ostatnio zjadł danio. Takie wyciskane. To Franek też uwielbia takie normalne danio. Dwa opakowania.
Kupiłam mleczne kanapki. Mam nadzieję, że w końcu Jasiek będzie mógł zabierać, że nie zostaną one skonsumowane. Tutaj mam kolejne danio i gdzieś jeszcze jedno. I słuchajcie, kupiłam jeszcze takie batoniki. No, batoniki musli Vitanella z żurawiną i z bananem. Knopersy, żeby Jasiu miał coś słodkiego też. Drugie knopersy, bo tam była promka, że jak się wzięło dwa, no to taniej. A u nas to i tak się zje i tak. Tutaj mam kolejne te dwa batony. Woreczki. Pomidory. Co tutaj? Pianki do mycia. Takie właśnie do rąk. To do łazienki. I tutaj mam różową, truskawkową. Dobra, śliwki. Chlebek. Chlebek taki zwykły. <clears throat> Co tutaj? Ojejku, jejku. <clears throat> Tu mam tak, parówki z szynki, ser salami i parówki z szynki. Dalej. Dwa pomidory żółte. Te pomidory żółte są przepyszne. Uwielbiam je. One są takie bardzo dojrzałe. Tutaj mam miks budyniu i galaretki. Galaretka, budyń. Dalej. O, tutaj się zapętało to danio. Zaplątało. Kupiłam sobie Liliput. Może będę robić jakąś zapiekankę. A że tam było, trzeba było wziąć dwa, no to wzięłam dwa. Wtedy też taniej. Banany. Kilka bananów. Tu jeszcze jeden budyń. Tu jeszcze jedna galaretka. I tu mam masło. Masło. I masło. I tutaj jeszcze zostały te rurki waflowe. No więc takie te zakupy dzisiaj moje i w Biedronce zostawiłam też jakoś dwie stówki. Także słuchajcie, no troszkę tej kasy wydałam. I już zostając przy Rossmannie, kupiłam sobie też płyn do kąpieli Palmolive.
Kupiłam takie coś, to jest jakaś magiczna gąbka. Usuwa trudne plamy, brud, zacieki, ślady flamastrów i kredek. Więc ja to kupiłam z myślą o biurku, bo no, bardzo ciężko się zmywa tam, jak oni popiszą długopisem, flamastrem, kredkami biurko. A często się to zdarza, więc zobaczymy. I rzeczą, którą popełniłam również, jest tutaj ten perfum Daisy Dream. On kosztował, słuchajcie, był na promce i z 260 czy 250 jakoś tak, był przeceniony na 140, więc o 90% czy o stówkę rabatu. Tak on wygląda. To nie jest ten Daisy z tym kwiatkiem takim. To jest Daisy Dream, bo Daisy oni mają różne. O, tu mnie widać. Oni mają różne rodzaje i ten Daisy Dream to jest taki, już go sobie otwieram w samochodzie. I ja wam zaraz powiem, jak go określam, ten zapach sobie. To jest taki zapach bardzo świeży, taki codzienny. Ale nie jest to tak zapach też letni, nie jest to taki typowo kwiatowy. On ma w sobie coś takiego, no jest fajny, więc mi powoli się kończą wszystkie perfumy. No już praktycznie został mi jeszcze jeden, który noszę ze sobą do pracy i wszystko mi już się kończy. Więc teraz będzie taki czas, że ja będę znowu uzupełniać swoją toaletkę perfum. No i zaczęłam właśnie od tego. Ze względu na tą promkę go wzięłam, bo chciałam sobie kupić Obsession Night Calvina Kleina, którego ja uwielbiam, ale nie był na promocji, a ten tutaj był na promce i stwierdziłam, dobra, zawsze chciałam sobie kupić, więc wezmę. No, to byłoby z Rossmanna. I znowuż poszłam do Pepco, a w Pepco, jak wiecie, to nie może się inaczej obyć, jak wyjść bez zakupów dla dzieci. No i tutaj mam gazetkę Pepco. Tu mam paragon z Pepco. W Pepco wydałam 150 zł i kupiłam znowuż Franusiowi spodnie. Takie tutaj zielone z kieszeniami, podwijane. Spoko tak. O, psiknęło. Spoko takie podwijane. I one były za, słuchajcie, 3 dyszki.
Uwielbiam teraz kupować Franusiowi ciuchy, nie wiem, jakoś bardziej sprawia mi radość kupowanie ciuchów dzieciom niż sobie ostatnio, powiem Wam szczerze. Lubię ich stroić, lubię, jak wyglądają fajnie. No i od razu jestem zakochana, <laughs> więc tak, w moich mężczyznach. I drugie spodnie to są dresy Jurassic Park. Cena 25 zł. Takie w dinozaury. Lecimy dalej. Więc dwie pary takich zielonych. Tutaj mamy takie bordowe dresy Wild Adventure za 15 zeta. Więc naprawdę ja Wam powiem, że ja patrząc na to, że robię zakupy w Pepco dla Franusia, bo dla Jasia tam za dużo nic nie ma. Na ten okres te ciuchy są spoko. Naprawdę nie mogę powiedzieć, żeby one były gorszej jakości niż jakieś H&M-y, a są dużo, dużo tańsze. Tak mi się przynajmniej wydaje i taka jest moja opinia oczywiście. I taką bluzę nie mogłam się oprzeć ze słoniem Winter Chill Out. To jest taki ceglany. Tutaj wygląda na czerwony, ale to jest taki ceglany kolor. I za dwie dyszki. I ona ma tutaj taki przód, a z tyłu ma ściągacz. Więc taką bluzę jedną. I tu mam dwie pary spodni dla Jasia, bo Jasiu wczoraj mówił mi, czy on ma jakieś dżinsy z dziurami. Ogólnie to nie są dżinsy z dziurami, to są normalne takie dżinsy, przy dołach ściągane, ale stwierdziłam, że no kupię mu ze dwie pary jakichś dżinsów. Były z dziurami, ale były mniejszy rozmiar i te kosztowały 4 dyszki. To są joggersy, więc one są rozciągliwe, bardzo wygodne i to jest rozmiar 146, więc takie. I drugie to są takie typowe dżinsy za dwie dyszki, słuchajcie, za dwie dyszki takie zwykłe dżinsy, takie normalne. Naprawdę takie zwykłe męskie dżinsy, ale teraz jest moda właśnie na tego typu właśnie też spodnie, więc spoko, tu one mają takie marszczenia, więc myślę, że Jasiu będzie zadowolony. W ogóle jak on dzisiaj wróci, to chcę z nim przebrać rzeczy w szafie, chcę, żeby poprzymierzał i to, czego już nie nosimy, będziemy odkładać. Jeżeli to będą dobre rzeczy, to dla Franusia, jeżeli złej jakości, no to będziemy je wywalać. Więc tak, w Pepco zostawiłam 150 zł.
No i słuchajcie, ostatnio tam pod jednym z filmików padł zarzut tego, że ja bardzo dużo wydaję, nie liczę się w ogóle z pieniędzmi. I to do końca nie jest tak, że ja bardzo dużo wydaję, bo to, że Wam pokazuję, że kupiłam sobie coś, na przykład, nie wiem, żebyście dobrze to zrozumieli. Dostaję pieniądze na dzieci, te 500 plus. I te 500 plus całe, ale to całe staram się wykorzystać na dzieci. Chcę, żeby moje dzieci były dobrze ubrane, miały wszystkie jakieś tam, wiecie, udogodnienia. I też jest tak, że ja <laughs> część mojej wypłaty też wydaję na dzieci. Bo na przykład, nie wiem, kurczę, opłaty prądu i tak dalej, to my to też wszystko zużywamy. To tak nie jest, że wiecie, że ja to sama zużywam. Natomiast te pieniądze, które otrzymuję na dzieci, te 500 plus, staram się naprawdę na nie wydawać. I stąd też Wam się może wydawać, że ja kupuję dużo, dużo ubrań. Chociaż nie wydaje mi się, żebym kupowała dużo. Znam osoby, które kupują ciuchy w oryginalnych sklepach <laughs> i wydają dużo więcej. Bądź też kupują, nie wiem, w H&M-ie, tak jak na przykład ja idę do Pepco i kupię za 200 dziecku lub dzieciom, no to nie wydaje mi się, aby to było na miesiąc, czy nawet jak pójdę dwa razy w tym miesiącu, nie wydaje mi się, żeby to było dużo, tak? A nie zawsze jest tak, że chodzę, bo na przykład w sierpniu czy w lipcu jakoś tak nie wiem, nie kupowałam za dużo, tak mi się przynajmniej wydaje z tego Pepco. Chyba że tam jakieś spodenki i tak dalej. No. I co wam chciałam powiedzieć, że ja sama zarabiam, mam inne źródła dochodów, o jakich nie wiecie. Teraz też zaczęłam zarabiać dzięki wam, tak naprawdę, i dzięki swojej determinacji i ciągłemu nagrywaniu zaczęłam powoli zarabiać na YouTube. To są co prawda małe kwoty, których ja też nie wypłacam, które sobie będę tam zbierać i zostawiać. Tak postanowiłam, że będę je sobie zostawiać na tym moim koncie AdSense i będę je może wypłacać raz na jakiś czas, jak zbierze się jakaś normalna kwota. Mogę Wam podać, że teraz mamy październik, a ja od sierpnia zaczęłam zarabiać jakoś tak. Nie wiem, jeżeli ktoś chce sprawdzić, to może sprawdzić, ale tego chyba się nie da jakoś. Nie wiem, ja musiała wejść w te statystyki. Ale załóżmy, że od początku sierpnia wpadło mi ten 1000 subskrybentów, więc mamy wrzesień i październik. Na moim koncie YouTube Mam kwotę 340 zł, jakoś tak. Więc policzcie sobie, jakie to są dochody miesięczne z YouTube'a, z filmików, z tego, że wyświetlacie reklamę, że nie klikacie pomiń reklamę, tylko wyświetlicie na przykład reklamę, tak? A bardzo dużo osób pomija te reklamy, więc jeżeli możecie, no to nie pomijajcie, bo dzięki temu też wspomożecie jakoś tam mnie w ten sposób. Więc to. Ja też mam drób, jak wiecie. Też sprzedaję jajka. Niedługo, mam nadzieję, w końcu mój mąż zacznie płacić normalne alimenty. Więc no mam kilka źródeł dochodu, tak? Mam też gospodarstwo, z które też generuje koszty, ale mam też jakiś tam przychód z tego. Więc to tak nie jest do końca, że wam się wydaje, że ja się z niczym nie liczę i że szastam kasą i w ogóle, i w ogóle. No nie, słuchajcie. Jeżeli wam się wydaje, że zarabiacie za mało, ja na przykład na początku mojej pracy nie miałam jakichś dużych kokosów. Ja zarabiałam tyle, że mi wystarczało na jedzenie. Zbytnio żadnych ciuchów tam sobie nie kupiłam. Pierwszą moją wypłatę to tak naprawdę wydałam na ten wyjazd z dziećmi, jeżeli ktoś pamięta jeszcze z zeszłego roku moje filmy. No i naprawdę wtedy musiałam się natrudzić, żeby jakoś ten miesiąc przeciągnąć. Wy też do końca nie widzicie moich wydatków tak naprawdę, bo to, co ja sobie kupuję, to, co wam pokazuję, tak, owszem, pokazuję wam raczej wszystkie zakupy, więc tak. Natomiast ja mam też wydatki związane z domem, z gospodarstwem, wszystko to ogarniam, więc żeby jakoś was tutaj, żeby odpowiedzieć dobrze na to pytanie, jeżeli uważacie, że zbyt mało macie pieniędzy, to może warto zająć się właśnie czymś jeszcze dodatkowym. Może warto więcej pracować. Patrząc na przykład na mnie, ja sporo pracuję, bo mam <laughs> bardzo dużo godzin w pracy. No, teraz w sumie nawet mogę powiedzieć, że mniej pracuję, a lepiej zarabiam, tak mi się wydaje, więc No, w tym miesiącu na przykład niewykorzystany urlop dostałam zapłacony i tak dalej, i tak dalej, więc kurczę, ja nie wiem, czy też jest sens się tutaj Wam tłumaczyć, ale jeżeli komuś wydaje się, że za mało zarabia, to po prostu musi zrobić wszystko, żeby zarabiać tych pieniędzy więcej. A jeżeli są ludzie, którym się nie chce ruszyć dupy, którzy tylko siedzą i zastanawiają się, wiecie, co kto, sąsiad coś tam ma, coś, czegoś się dorobił, no na pewno ukradł, na pewno nielegalnie, na pewno. Ja wiem, że polskie społeczeństwo takie jest. Ja nigdy nikomu nic nie zazdrościłam. Serio, z ręką na sercu. Nigdy nikomu nic nie zazdrościłam. Zawsze osoby, które coś mają, są dla mnie takim jakby motywatorem. Bardzo je podziwiam. Zawsze mam najstarszego brata, który ma mega piękny dom, który wybudował sam, który w wieku 18 czy 19 lat wyprowadził się do Trójmiasta, który ciężko pracował, który, słuchajcie, mieszkał w piwnicy na początku, którego okradli, ale przez ileś tam, ileś lat ciężko zasuwał, ciężko harował w pracy. Sam też dużo rzeczy tam zrobił, więc no naprawdę. I ma teraz zajebistą chatę. I ja nie zazdroszczę mu, bo ja wiem, ile to go kosztowało. Tak samo nie zazdroszczę innym ludziom, na przykład samochodu. Nie zazdroszczę innym ludziom domów i tak dalej, bo ja też dużo mam. Tyle, że ja jestem teraz na takim etapie początkowym, gdzie ja będę powoli sobie wszystko robić i za ileś tam lat, za 10 lat może jak mnie tutaj zobaczycie, to stwierdzicie, że mam też, albo sama ja stwierdzę, że mam zajebiste życie. Ale ja już i tak twierdzę, że mam zajebiste życie, bo mam zajebistych synów, mam zajebistą pracę, którą lubię, mam zajebistą pasję, którą lubię, więc naprawdę mam też gospodarstwo, które nie jest dla mnie ciężarem. Ja lubię to robić, rozumiecie? Najważniejsze jest to, żeby lubić coś robić. Ja nawet lubię sprzątać. Jeżeli to jest dla kogoś takie dziwne, że ja przychodzę, ja jestem tak naładowana, słuchajcie, że ja przychodzę z pracy i ja potrafię po pracy jeszcze posprzątać całą chatę, jeszcze coś ugotować, jeszcze coś zrobić. A wiele osób przychodzi po 8 godzinach pracy, kładzie się przed telewizorem i nie robi nic. Więc <laughs> no tu jest ta różnica, tak?
Nie wiem, kurczę. No, mam nadzieję, że ja też nie chcę nikogo jakoś tak, wiecie, żeby ludziom się wydawało, że inni żyją inaczej. Nie, ty też tak możesz żyć. Postaraj się, żeby coś zmienić. Na przykład, żeby pracować więcej. Może twój mąż zarabia za mało, może warto zmienić pracę. Może ty mogłabyś zmienić pracę, bo twoja praca ci zbyt mało dochodu daje, nie satysfakcjonuje cię. No nie wiem, kurczę, musicie tutaj nad tym pomyśleć. Ja naprawdę... Mnie ten zarzut troszkę zabolał, bo nie wiecie, ile ja zarabiam. A później pisałam z taką moją koleżanką na Instagramie, którą serdecznie pozdrawiam i która bardzo poprawiła mi humor. I ja nie mam problemu, żeby jej powiedzieć, ile ja zarabiam. Powiedziałam jej, ile zarabiam. I ona powiedziała mi, że dużo zarabiam na nasze polskie realia. Więc może wynika to też stąd, że ja dosyć dobrze zarabiam. Nigdy się jakoś tym nie chwaliłam. Wiem, że ludzie zarabiają mniej, bo wiem, że u nas w pracy na innych stanowiskach ludzie zarabiają mniej. No ale kurczę, no coś za coś. Ja też mam taką pracę, jaką mam. Nie jestem w domu po 8 godzinach pracy. Siedzimy tam po 12, po 24 godziny, ciężko pracujemy, ogarniamy masę rzeczy takich papierkowych, ogarniamy masę rzeczy takich, wiecie, ja może wam też powinnam jakoś przybliżyć moją pracę i tak dalej, wam opowiedzieć o tym więcej, ale ja nie widziałam nigdy potrzeby i nie myślałam, że ludzi zaboli coś tak bardzo, że będą w stanie napisać, że w ten sposób skąd ja biorę tyle tej kasy. No zarabiam z miesiąca na miesiąc, pracuję, kupuję. Wiecie, to jest normalna kolej rzeczy, więc ja nie widzę tutaj żadnego problemu. Ja nawet jestem w stanie, słuchajcie, odłożyć, bo gdybym chciała sobie tak naprawdę zaoszczędzić, to ja naprawdę jestem w stanie odłożyć sporo kasy. Więc no tutaj, kurczę, nie wiem, nie chcę, żeby to tak zabrzmiało jakoś też, że ja się teraz tutaj czymś przechwalam, brońcie panie, tylko no może właśnie problem nie leży we mnie. Może właśnie problem jest tutaj po drugiej stronie u was. Może coś warto tutaj zmienić. Już więcej nie chcę tego drążyć, bo nie wydaje mi się, żeby to miało sens. Ale na przykład obejrzyjcie sobie jakieś filmiki motywacyjne. Zastanówcie się nad tym, w jaki sposób możecie zarobić. Albo może i zbyt dużo wydajecie. Może wam się wydaje, że ja dużo wydaję, bo ja wam pokazuję, na co wydaję, a może wy zbyt dużo wydajecie, bo nie wiem, kupujecie sobie jakieś luksusowe marki i tak dalej, i tak dalej, więc no nie wiem, to jest kwestia rozważenia. Nie wiem w sumie, dlaczego się rozgadałam na ten temat, bo nie chciałam tego tematu poruszać.
No ale poruszyłam, więc mam nadzieję, że zaspokoiłam wszystkich ciekawskich, wszystkie osoby, które no nie są tu na moim kanale zbyt dobrych pobudek. I może się zastanówcie, czy wy chcecie mnie oglądać, czy oglądacie mnie tylko dlatego, żeby się zastanawiać właśnie nad tym, skąd mam kasę, bo ja chciałabym stworzyć taki kanał odbiorców, żeby moi widzowie rozumieli mnie. Jeżeli ktoś mnie nie rozumie i ciągle będzie negował moje wypowiedzi, moje starania, ciągle będzie coś robił mi na opak, no to to nie jest fajne. Nie wiem, to dla mnie już jest powoli hejt, ale tak jeszcze w granicach normy, ale to już powoli robi się hejt, bo od takich rzeczy hejt się zaczyna. Więc no nie wiem, kurczę, no. Zastanówcie się po prostu nad tym, co u siebie zmienić, a nie patrzcie. Jest taka przypowieść, kurczę, nie pamiętam jej. Takie powiedzenie, że u kogoś w oku zobaczysz źdźbło, a u siebie belki nie widzisz. Więc może zastosujmy się do tego. Także pa. O, budzik mi dzwoni, muszę jechać przywitać. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. I nie pomijajcie reklam, bo dzięki temu ja będę mogła jakieś pieniążki tutaj zarobić, a już Wam powiem, że będę je odkładać na jakiś sensowny cel, czyli na remont tutaj domu, mieszkania. Także może na jakieś nowe meble, może na jakieś, wiecie, sprzęty. Także na pewno Wam o tym powiem, co za te pieniądze z YouTube'a kupiłam. I ja nie wstydzę się tego i ja mogę każdemu powiedzieć, jeżeli ktoś do mnie napisze, ile ja zarabiam, <laughs> ile godzin ja w miesiącu pracuję i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę, kochani, zastanówcie się, co zmienić u siebie, a nie oceniajcie innych. Tym pozytywnym akcentem kończymy. Do zobaczenia. Pa!